Przypomnijmy, zgodnie z ustawą przekształceniową pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku wszyscy użytkownicy wieczyści gruntów pod budynkami mieszkalnymi stali się z mocy prawa ich właścicielami. Grupa radnych Prawa i Sprawiedliwości z Lubina chciała, aby zniżka objęła również spółdzielnie. W tej sprawie złożyli stosowny projekt uchwały. Na nadzwyczajną sesję przyszli także przedstawiciele spółdzielni mieszkaniowych z Lubina.
W budynku mieszkalnym, w którym mieszkamy, y, ja na spółdzielczym prawie lo- do lokalu, a y, pani jako właściciel, pani skorzysta z bonifikaty, a, y, a ja nie.
W przeprowadzonym głosowaniu zdecydowano, że inicjatywa udzielenia bonifikaty spółdzielni nie zostanie wprowadzona w życie. Zaproponowanym rozwiązaniem opowiedziało się dziewięciu radnych, zaś przeciw było trzynastu.
Ta bonifikata, którą uchwaliliśmy i uchwała, którą uchwaliliśmy, dotyczy wszystkich mieszkańców i osób fizycznych. I taki był nasz cel, nasz cel i tak to był kierunek, w którym się kierowaliśmy. Każdy mieszkaniec dzisiaj, który posiada własność do lokalu, może wykupić i z tej bonifikaty skorzystać. Natomiast jeśli posiada mieszkanie spółdzielcze, wtedy po prostu przekształcić to na własnościowe i w każdym momencie, nie ma ograniczeń czasowych, może skorzystać z tej bonifikaty.
Projekt uchwały wcześniej został negatywnie zaopiniowany także przez Komisję Gospodarki Komunalnej. Bonifikata przekształceniowa nie obejmie w Lubinie spółdzielni.
Ustawa rzeczywiście jest tak skonstruowana, że obejmuje spółdzielnia, czy daje możliwość objęcia spółdzielni, natomiast nie daje możliwości objęcia wspólnot mieszkaniowych, czyli wszyscy właściciele lokali użytkowych w spółdzielniach, czyli, właś-, czyli spółdzielnie, mogłyby grunty pod tymi lokalami przynależne do tych lokali wykupić, natomiast właściciele lokali użytkowych we wspólnotach no, nie, nie mieliby takiej możliwości, bo ustawa po prostu ich nie uwzględnia. Stąd też nasza decyzja jest taka, żeby uwzględnić po prostu osoby fizyczne w jakiś, w taki sposób, żeby wszyscy byli traktowani równo.
Czynsze wzno- wzrosną y, raz, że nasi członkowie nie skorzystają z bonifikaty, a dwa, że też nie będziemy mogli skorzystać z bonifikaty, jeśli chodzi o y, tereny zielone, które wspólnoty na przykład nie mają, a spółdzielnie takich terenów mają wiele.
W odniesieniu do spółdzielni mieszkaniowych wystarczy, że tylko jedno mieszkanie będzie miało wyodrębnioną własność i wówczas automatycznie cały budynek spółdzielni będzie podlegał nowej ustawie. Natomiast co do pozostałych osób mających w takim bloku lokatorskie i spółdzielcze prawo własności, opłatę przekształceniową ma płacić bezpośrednio spółdzielnia. Dlatego spółdzielnia może chcieć obciążać taką opłatą swoich członków w postaci na przykład wyższych rachunków.